No siemanko, dzień dobry, witam serdecznie, Michał Michalski z tej strony. Zapraszam na wideo AIRDROP Info. Zrobimy sobie dzisiaj AIRDROP Info, ponieważ nazbierało nam się tutaj mnóstwo airdropów. Większość tych airdropów to będą airdropy z ekosystemu Cosmos. Mam tutaj dla Was dodatkowo kilka ciekawych ciekawostek, nowych nowości i co mi tam w ogóle przyjdzie na język. Więc nie przeciągając, zapraszam na wideo wprowadzające, czyli intro! No więc, tak jak można zauważyć na załączonym obrazku, Atom w ogóle nie zwalnia. Tak samo zresztą jak i airdropy. Ostatnio zauważyłem, że dość głośno się robi o tym Atomie i różne osoby zaczynają nagrywać widea. No i tak jak widać, nowe projekty powstają, nowe projekty zrzucają airdropy dla nas, z czego jesteśmy oczywiście bardzo zadowoleni. I tutaj tak, ten Cleo, no ten Cleo to akurat jest słaby airdrop, ponieważ tutaj trzeba było delegować do ich walidatora, wtedy można sobie odebrać ten airdrop. Ja akurat się nie zakwalifikowałem, a link do tego airdropa będzie oczywiście w opisie. Podłączcie się tutaj waszym Keplerem i sprawdźcie. Trzeba to zrobić do końca miesiąca, także mamy 2 tygodnie. Poza tym mamy tutaj Rebusa, który będzie do odebrania jutro, Muse, który również będzie do odebrania jutro, Shade Protocol, to jest akurat na Secret Network, to jest drugi airdrop, pod koniec miesiąca będzie. Mamy również Stride, ten od Liquid Stakingu. Można tam sobie LP postawić, takie bez nietrwałej straty w ogóle. No i polecam do korzystania tego Cosmos Paga. Tu jest fajny taki agregator do airdropów, głównie na Kosmosie. I tutaj mamy właśnie tego Rebusa. Snapshot był zrobiony 14 lipca. No i tutaj są wymagania dla stakerów 80 Atoma, 100 Osmo, 100 Evmosa i dodatkowo ilość airdropa została podniesiona, znaczy ilość tokenów w tym airdropie z 25 milionów na 60 milionów. Jeśli chodzi o tego Rebusa, to jeszcze sobie do niego wrócimy. I tutaj oni pisali tak, ten Quicksilver też będzie niedługo jakoś do odebrania. To be announced póki co. Tretori to też sobie wrócimy do tego. Tutaj ma być Staffy Hub znowu do odebrania. Muse właśnie tutaj. No i snapshot był zrobiony dokładnie miesiąc temu.
No to poczekamy sobie spokojnie do jutra. Muse i jeszcze, co tam było? Ten Shade i Stride. Stride to powinien być tutaj gdzieś u góry. Tutaj jest Stride. No ale jakoś pod koniec września będzie można go odebrać. Dobra, to mamy to. Tutaj wczoraj retweetowałem o Moonie NFT. Odpalają oni swój staking 2.0. No i mają tutaj testnet. Więc jest tutaj Gleam do wypełnienia. I wszystkie osoby, które dostaną się na testnet, będzie to płatny testnet. Gwarancja, gwarancja zysku. Więc możecie sobie to obczaić. Link oczywiście Wam wkleję. A my lecimy dalej. Aha, w tym tygodniu również ogłosiliśmy wygranego, jeśli chodzi o NFT od Space Cartels. Ponieważ jeśli retweetujecie posty Space Cartels, wtedy raz w tygodniu jest losowanie Ringa Rare i właśnie można się załapać na tego ringa. Dzisiaj akurat wybrał Przemysł, a ja polecam Wam obserwować profil Space Cartels, bo coś mnie łamie w kościach, że niedługo coś tutaj się pokaże. Także lecimy dalej. I mamy Orbital Apes. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś kupowałem takie NFT-ki na Evmosie Orbital Apes, takie małpiszony. I tutaj wydają oni drugą grę. Będzie ona się nazywać Rumble i zyski, znaczy 20% zysków z tej gry otrzymają właśnie małpiszony. Ja akurat jestem szczęśliwym posiadaczem 4 takich małpiszonów, więc jestem całkiem zadowolony. I to jeszcze nie jest koniec, jeśli chodzi o te małpiszony, ponieważ tutaj mamy Evmos Domains. No co mi się tu ładuje co chwilę? Będziemy mieć airdrop również od Evmos Domains i również te małpiszony dostają 2,5% tego airdropa. W sumie to 5%, a 5% ma iść do jakiegoś innego. Pewnie do Guardians to pójdzie, mi się wydaje. Guardians akurat nie mam. No i lecimy dalej. Tutaj mamy znowu te Orbital Apes. Dobra, to już widzieliśmy. To już widzieliście, ale tutaj jeszcze wam zapomniałem zjechać na dół, ponieważ tutaj jest jeszcze kolejny airdrop właśnie dla tych Orbital Apes. Tori się nazywa. No i tutaj jest post. Atom Holders też go dostaną, Riot NFT Holders też go dostaną i holderzy topowych projektów ze Starsów, Juno, Secret i Evmos. Game of Territory Top 100. Także to będzie jakaś gra. A jeśli chodzi o tego Rumble, to w sumie to nie wiemy, czy to jest gra. Tak mi się wydaje, że to będzie karcianka po prostu, ale nie wiem, nie mam pewności. Tutaj jest ten Tori Connecting Tribes on Cosmos SDK and Gnoland. Także no ciekawie. I zrzucają tylko dla posiadaczy NFT-ków. Tutaj jest jakiś trailer, możemy sobie go zobaczyć.
Nie, nic szczególnego tutaj się nie dzieje w sumie. No ale nic, dobra. A teraz wbijamy na Evmos Domains. To również robiliśmy sobie tutaj testnety, mainnety też robiliśmy. Polecam właśnie wykupić sobie jakąś domenę, ponieważ holderzy domen, tak samo jak i ci, którzy rejestrowali, nie musieli wcale ją wykupić chyba, a trzeba było tylko się zarejestrować i również tutaj będzie airdrop. Snapshot będzie wzięty 28 września, więc macie jeszcze czas, a dystrybucja będzie 1 października. Przez jeden miesiąc będzie można to claimować. I tutaj jest taki fajny wzorek, jakby ktoś chciał go poznać, to on też tutaj jest. I właśnie 10% tego airdropa poleci do OrbitalApes. Również dostaną trochę stakerzy Evmosa, Atoma, Osmo, ale to raczej takie szczątkowe ilości. I tutaj również za testnet też powinniśmy dostać coś tam. Więc całkiem spoko, jeśli chodzi o te Evmos Domains. Warto sobie kupić. Jedna taka domena kosztuje około 5-8 dolarów, coś takiego. Supernova. Tutaj też będziemy mieć airdrop, tylko zgubiłem ten artykuł, w którym pisało o tym airdropie, ale będą kwalifikować się stakerzy Atoma, Osmo, Juno i chyba to tyle. Ale to jest całkiem ciekawy projekt, który właśnie będzie wychodził na SDK Cosmosa. Będą oni mieć tutaj stablecoiny na przykład, liquid staking będą tu mieć jakiś auto compounding, także no takie DeFi lekko na sterydach zagląda do Atoma. Dobra, lecimy dalej. Stride airdrop. No właśnie tutaj są <laughs> szczegóły tego airdropa, ja go szukałem wcześniej. No i tutaj tak. Stakerzy Atoma dostaną, stakerzy Osmo dostaną, stakerzy Juno również dostaną. No i wydaje mi się, że będziemy zadowoleni. Lecimy dalej. No tutaj mamy tego Cleomidisa. Terra Phoenix. A, wczoraj wam pokazywałem tego airdropa od tej Terry. Ale to w ogóle ja to odebrałem, a tego nie ma, bo to dalej jest w vestingu. Jeśli kwalifikowaliście się. Dużo osób też pisało, że oni się kwalifikowali, a nie dostali. No to ja nie wiem, piszcie do Dokłona z pretensjami, nie do mnie, bo ja nie zarządzam. Gdybyście nie widzieli tego wideo, to zapraszam tutaj. No i wam pokażę na Explorerze, że ściągnąłem sobie 8 tutaj lun, ale 25% będzie dostępne dopiero November 24, a kolejne 75% będzie dostępne w maju, znaczy pomiędzy majem, od maja tam. Więc dziwne to, no ale ta luna po prostu nie jest płynna. A na koniec chciałbym Was zaprosić tutaj na kanał Crypto Future, ponieważ ten airdrop od tego Rebusa Można tutaj, nie wiem co on tutaj wykminił, ale można już go wrzucić w staking. No i wiadomo, jak to jest podobna sytuacja do tej, co było na Evmosie. Jeśli oni się nie skapną, bo my tutaj wchodzimy trochę tylnymi drzwiami. Jeśli oni się nie skapną, to możemy zarobić całkiem fajne nagrody ze stakingu. Jeśli się skapną, no to mogą nas wpisać na jakąś czarną listę albo nie wiem. Ale odsyłam Was do niego na kanał, on Wam tutaj pokaże, wytłumaczy, co jest grane i link oczywiście będzie w opisie. A ja zabieram się za czytanie w końcu Waszych komentarzy, tych konkursowych, bo mam tego dość sporo, a ostatnio no nie mam zbyt dużo czasu. Więc bierzemy się do roboty, zostawcie mi na pocieszenie jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgów i siemanko, pozdrówki, yo!